Witajcie w Kotlet T V. Dzisiaj zapraszam Was na pyszne czarne risotto z krewetkami. Ostre i bardzo, bardzo sycące. Zaczynam od posiekania cebuli w drobną kostkę. Następnie każdą krewetkę maczam w ostrej czerwonej paście curry, a następnie panieruję w bułce tartej. Posiekaną cebulę wrzucam na patelnię na oliwę lub masło i podsmażam, aż będzie szklista. Wtedy dodaję dwie łyżeczki pasty curry, chwilę podsmażam i wsypuję prawie dwie szklanki czarnego ryżu. A następnie zalewam całość wodą. Na czas zalania wodą warto zmniejszyć ogień. Całość doprawiam pieprzem, a także solą. Przykrywam i duszę, aż ryż będzie miękki. W razie potrzeby dolewam troszkę wody. W tym czasie krewetki smażę na oliwie, aż będą rumiane. Układam na talerzu ryż, na to kładę listki świeżej kolendry i układam podsmażone, panierowane krewetki. Całość skrapiam delikatnie sokiem z cytryny. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na naszą stronę w w w kropka kotlet kropka t v.